Trakcie rekrutacji ten pracownik został zatrudniony na stanowisko, na które w ogóle kompletnie nie ma kompetencji. Przez to, że właściciel rekrutował samodzielnie tego pracownika, no to zadawał mu pytania, których po pierwsze nie słuchał do końca odpowiedzi, po drugie zadawał pytania nie takie, jakie powinien zadawać, zachwycił się osobowością tej osoby, zachwycił się tym, jak ona mu opowiadała na temat marketingu, który obserwuje u innych, tylko nie sprawdził, czy ta osoba potrafi to wykonać. I zaczęła się zabawa. Zabawa zaczęła się w taki sposób, że ten szef, szef, który ma zatrudnionych sześćdziesięciu pracowników, zaczął wdrażać tego pracownika, ucząc go od samego początku to, co on ma zrobić. Tylko jego uwaga na tym pracowniku była tak płytka, tak mało precyzyjna, powierzchowna, że nie zauważył, że ten pracownik w ogóle nie rozumie, co ten szef do niego mówi.
Powierzchowna.
Bo znowu szefowi się wydawało, że przecież to jest oczywiste, bo on zatrudnił specjalistę do spraw marketingu, który tak naprawdę z marketingiem nigdy nie miał nic wspólnego, tylko dobrze na rozmowie się sprzedał, bo pokazał, że jest elokwentnym ekstrawertykiem.